Add it up. Add it up.
Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. E, słuchajcie, oczywiście przed tym jak zaczniemy, serdecznie zapraszam Was do wspólnego uśmiechu, tak aby żyło nam się lepiej i żeby lepiej rozpocząć ten, tego vloga. Za chwilkę będę odpowietrzać e, kaloryfer, bo e, mamy w sypialni mamy taki problem, że mamy kaloryfer, ale niestety ten kaloryfer w ogóle nie grzeje. I z tego co pamiętam, jak kiedyś mieszkałem z dziadkiem, z babcią, to zawsze jak był taki problem, to dziadek odpowietrzał kaloryfer. E, zobaczymy, czy mi się uda, czy o to właśnie chodzi, ale chyba z tego co wiem, to właśnie o to chodzi w kaloryferach, że jeśli zaczyna się sezon grzewczy, trzeba czasami odpowietrzyć ten kaloryfer. Nie wiem dokładnie, na czym to <laughs> polega, ale pewnie jakieś powietrze stamtąd wychodzi, spuszcza się na pewno wodę i wtedy zaczyna się, i wtedy zaczyna ten kaloryfer funkcjonować. Idziemy sprawdzić, czy to tak będzie działać i czy, czy mi się uda. W końcu taki sezon zimowy już rozpoczęliśmy, więc jeśli ktoś na przykład o tym nie wiedział, zawsze może to sprawdzić, więc jeśli nie grzeje u Was kaloryfer, to zawsze to może być to, że kaloryfer jest zapowietrzony. Sprawdzimy to i dam Wam znać. Idziecie razem ze mną i będziemy sprawdzać, czy, czy mi się uda. Jeśli ktoś jeszcze mnie nie subskrybuje, więc zachęcam serdecznie do tego, aby mnie zasubskrybowali, ponieważ uwaga, dążymy do stu tysięcy. <laughs> Trzymajcie się i lecimy z tym. Muszę wam powiedzieć, że ktoś bardzo inteligentnie ogarnął ten kaloryfer tutaj. Wstawiając ten kaloryfer, jest on, tutaj jest pokrętło, a tutaj jest do odpowietrzenia. Więc nie wiem, jak mi się to uda. <laughs> Bo muszę jakoś to odkręcić, żeby ta woda leciała, nie mam pojęcia. Dobra, teraz potrzebujemy jeszcze kombinerek. Co śpiewasz?
<laughs> Nieważne, nie powiem ci. Moją pierwszą piosenkę, będę wydaję album solowy.
<laughs> Już nie zdążysz, kochanie, sorry.
Zdążę!
<laughs> Chodź.
Mogę jeszcze trochę zaśpiewać. Dawaj. Jestem gotowa na koncert.
No. Dawaj. Nie wiem, czy ludzie są gotowi. Wiesz? To powiedz.
Nie, nie już.
Nie, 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 nie przejmuj się ludźmi. Zaśpiewaj.
Nie, się przejmuję, już nie zaśpiewam.
Zrób to, kochanie. Zaśpiewaj.
Może zrobimy raz z Martyną duet wieczorem, jak przyjdzie.
Dobra, okej.
Jeżeli ona się zgodzi.
Okay. <laughs> Dobra.
Potrzebuję takiego, wiesz, supportu.
Dawaj tutaj. Hello. What's poppin'?
Ej yo, what's poppin'?
<laughs> Jeszcze raz.
Nie.
<laughs> Hey, hey yo, what's...
Za późno, miałeś swoją szansę. Nie byłeś czujny.
Hey yo, what's poppin'?
Brak czujności równa się brak ujęcia.
<laughs>
You know what I'm
Czuję się, jakbym wsiadał do takiego samochodu, co jest taki amerykański typ.
Ale zimno.
Jest ty...
Ja jeszcze tylko po prostu tak się ubrałam.
<laughs>
Yy, musimy jechać.
No, gdzie?
Znowu Radio Maryja włączyłam. Musimy jechać do Galerii Młociny, ponieważ, kochany, chciałabym kupić w Primarku taki kominek do wosku.
Ciągnie cię. No. No.
Okej.
W kształcie takiego domku. Widziałam to u kogoś na Instagramie, już nie pamiętam kogo.
Twój dom, w którym myślę od lat.
I bardzo mi się to podobało.
Okej, dobra, to jedziemy, ale ja muszę kupić kombinerki, żeby od...
A któremu z kolegów pożyczyłeś kombinerki? Bo jestem przekonana, że na przykład ma je Michael.
Nie, na pewno nie pożyczałem.
Mi się wydaje, że pożyczałeś komuś skrzynkę swoją.
Nie pożyczałem. Nie, nie, skrzynkę mam tutaj w ogóle.
Tak?
I to tam nie ma kombinerek. Gdzieś w domu, gdzieś ty schowałaś jak zawsze i, i mówi, że pożyczyłem komuś.
Dobra. Mhm. Na pewno.
Ty i twoje chowanie rzeczy to jest dopiero ciekawostka.
Cio.
Dobra.
Słuchaj, zażalenie do mojej babci proszę na ten temat. Po babci gestykuluję i po babci wszystko chowam.
Ojej, ojej, oj, dobra. Słuchajcie, lecimy i widzimy się za chwilkę. Ciao. Zabrałem moją żonę do galerii.
Właściwie to ja ciebie zabrałam.
Nie, no razem się zabraliśmy. I naprawdę jest tłum ludzi. Dawno, dawno nie byłem w galerii, żeby było aż tyle ludzi, co?
Matko, jestem w szoku. Strasznie dużo. Czy jest jakieś promocje, czy o co chodzi?
Ale wiesz co jest najgorsze, że tutaj nie ma tego nawet. Tutaj nie ma... Tutaj nie ma, <laughs> żebym kupił kombinerki.
Dobra, dokończ tego Primarka i pójdziemy gdzieś indziej.
Ja się boję pomyśleć, co będzie w Primarku, mysza.
No ale jak będzie kolejka, to odpuszczę.
Tak?
Pewnie, nie chcę się stać, ale spró- spró- jakby spróbujmy.
No dobra. I musimy jeszcze dla Andrzejki kupić prezent.
Ale ja wiem, co ja chcę kupić, tylko nie ma akurat tutaj tego psa kwadratowego.
<laughs> Dobra. E, było pytanie pod moim filmem, czy mam spinę z Luką? Nie mam spiny z Luką, po prostu... Po prostu czas, rzadko, rzadko możecie nas widzieć, dlatego że ostatnio rzadko nagrywamy, bo Luka ma swoje obowiązki, ja mam swoje obowiązki. No i jest nas po prostu mniej razem, ale nie mam żadnej spiny.
I nie zawsze się tak, jak się jeździ, to nagrywamy, nie?
Tak, e, więc, więc spokojnie, e, nie mamy żadnej spiny.
Ale tam ludy były fajne, widziałeś?
Ludy? Ty zawsze z tymi ludami.
Nie, ja w tym roku chcia, chciałam...
Kupimy w tym roku?
Nie, nie wiesz, co wymyśliłam?
No.
Że jak robię wszystko kremowo-czerwone i albo czerwono-białe, no to chciałabym...
No. No.
Ee, <laughs> chciałabym takie dziadki do orzechów dwa, czerwono-kremowo-złote.
No co? No. Ja też chcę, ja też chcę dziadki do orzechów.
Ale ja bym chciała czerwono-kremowo-złote.
No to znowu nigdy ich nie znajdziemy.
Nie, ja je znajdę, więc poszukam w internecie.
Znowu. Dobra, słuchajcie, no dobra. Pędzimy i widzimy się za chwilkę. Muszę tylko zmienić opcję taką, żeby zmieniać e, e, I S O, dlatego że mam cały czas raz jest jaśniej, raz jest ciemniej, raz jest jaśniej, a musi być w miarę, w miarę okej, bo to Ewa nagrywała na automacie, więc trzeba to zmienić. Na takie zakupy, szlafroczki, pierdoczki i takie typu rzeczy, to wolę, żebyś ty sama przyjeżdżała.
No ja też wolę sama jeździć bez ciebie.
<laughs> Ja zauważyłem, bo ostatnio, bo ostatnio uciekasz i ci, i ci nie ma.
Bo ty marudzisz strasznie.
Najgorsze to jest to, że pojechałem z tobą przez całą Warszawę po kominek, którego nie było, a nawet nie mogę sobie kupić tej kombinerek.
Skąd wiesz, że nie możesz? A w Carrefourze nie będzie?
To jest Carrefour?
Gdzieś po...
Biedronka jest na dole.
A, to nie.
To nie tutaj, kochanie. Czyli klasycznie zrobiłeś zakupy. Nie te, co chciałem. Kupujemy takie, takie kominki do wosków. Bardzo ładnie to będzie wyglądać. Choineczki, tutaj się kładzie wosk i wokół tej choinki pali się.
Super to jest.
Super to wygląda, naprawdę. Bardzo fajna deska do serów.
Myślę, że w tej humli jest o wiele więcej rzeczy niż w innych.
No.
Czy to jest metalowy kubek?
Klepot, ale to... Właśnie chciałam odłożyć na chwilę te.
Mi się to bardziej podoba, to one są bardziej świąteczne, na wino grzane.
Te?
No to są takie bardziej...
A mi się w ogóle najbardziej podoba no ten, no.
No ale te, to w ogóle nie, ale to w ogóle nie jest na wino grzane.
No zobacz.
To jest na herbatę.
A na co?
To też, to też jest na herbatę i na kawę, a to a na kakao takie bardziej, a to jest na, to jest...
Wiesz co, ale to też jest... To nie jest to, co jest.
Ale to bardzo fajne jest, ale to jest typowo na, na winko, wiesz?
Dobra.
Słuchajcie, bombki mają naprawdę przepiękne, serio. Dziadek do orzechów. Tutaj mamy takie domeczki, samochodziki. I myślę, że tutaj możemy kupić bombki też, wiesz?
No, a wiesz co mi się bardzo podoba?
Ale jedna bombka kosztuje czternaście złotych.
No, co ty myślisz?
Dość dużo.
Co ty myślisz? Co ty się spodziewałeś?
Dość dużo.
No nie chcę, wiesz co?
piętnaście znaczy się. Nie wiem, czy pamiętacie, trochę jest podobne do naszego miniacza. Też tak wieźliśmy.
Wiesz, jak to się będzie pięknie świeciło, bo tutaj...
To też będzie się świeciło.
Ale nie, bo tu nie będzie choinki. Bo...
Właśnie też będą choinki stąd, mysza.
No to co?
Ja bym to wziął, bo to jest ładniejsze, to jest jakieś świąteczne typowo, a nie... To to jest tak jak mamy w domu, tylko że jedna choinka jest jedna. Bez sensu zupełnie. Vlogmas w pełni. Szykujemy się na ten vlogmas jak na jakąś bitwę. Naprawdę przygotowujemy się. Mam nadzieję, że w tym, vlog, w tym roku przebijemy vlogmas poprzednie, z poprzedniego roku. Mam taką nadzieję i będę starać się, żeby, żeby ten vlogmas był, był lepszy niż w poprzednim roku. No, będziemy starać się. W poprzednim roku vlogmas był fajny, ale w tym mamy lepsze mieszkanie, większe możliwości i mam nadzieję, że, że będzie, będzie cudownie. I mamy torbę zakupów. Super, co?
Patrz na mnie.
<laughs> Dobra, mamy kombinerki i działamy. Powinno wystarczyć. Dziękujemy za... Dobra, słuchajcie, kombinerki, kombinerki kupione. Lecimy za chwilkę odpowietrzać nasz grzejnik. No i prezent dla Angeliki też kupiony. Jutro dostarczymy prezent. Spóźniony, bo spóźniony, ale lepiej późno niż wcale, prawda?
Prawda, prawda.
Więc lecimy do domku i dzisiaj spędzamy już w domku dzień, tak?
Tak.
Wieczór. Do zobaczenia i widzimy się. <laughs> Miałem odpowietrzyć kaloryfer, ale tego nie zrobiłem, bo zapomniałem. Znaczy zapomniałem. Wyleciało mi to z głowy i tak w sumie odpowie odpowietrzę go dzisiaj po, po jedzeniu. A dzisiaj, słuchajcie, zabieram was do Meksyku. Wiem, że bardzo lubicie jak gotuję, to dzisiaj dla was ugotuję ceviche. Ceviche to się nazywa, tak mówią, gotowanie na zimno. Nie wiem dokładnie, o co chodzi w tym wszystkim. Chodzi po prostu o to, że mieszamy składniki i zalewamy to wszystko z sokiem z limonki. Kupiłem dzisiaj nawet sobie specjalny nóż, żeby to bardziej wszystko profesjonalnie wyglądało. Lepszą deskę i wycis- znaczy wyciskarkę do cytrusów. Więc na początku wyciśniemy sobie cytrusy, którymi zalejemy nasze wszystkie składniki i dam znać, czy to będzie dobre.
Sok mamy tutaj przygotowany. E, teraz lecimy z resztą naszych składników. Tutaj niestety mam wszystko w foliach. Tutaj są ostrygi. Na potem. Tutaj jest otwieracz do ostryg. Tutaj mamy kalmarki. Też na potem. Tutaj mamy tuńczyka. Porządny kawał. A tutaj mamy łosoś. Wyciągamy. Kroimy. Wrzucamy do naszych miseczek. Jedna, druga, jedna taka, druga taka. Na takie surowe rzeczy to łosoś powinien być właśnie najświeższy, jaki się da. Pierwszy raz ceviche w ogóle jadłem, wiecie gdzie? Na Dominikanie. Jest tak słodkie. Chcesz spróbować troszeczkę?
Mhm.
To chodź.
Mm. Ile tu jest warzyw?
Same warzywa. I ryba.
Mm.
Myszuś, już.
A dlaczego tu jest łosoś? To, tu.
To jest, to jest tuńczyk. Mały ziomek.
A czemu połączyłeś pomidora z mango? To nie pasuje.
To tak, tak się robi, myszuś.
Tak?
Tak.
Powiedziała? O!
Chili. Trafiłaś?
O! Uff.
Dam jeszcze ze dwie jalapeno.
Ale dobra, Boże. Kocham warzywa.
O, teraz bierzemy naszą kolendrę.
Ale to będzie pyszne.
Od razu po sobie sprzątamy, gotując. Tak, aby było czyściutko. Ostatnio się bardzo mocno tego nauczyłem. Wcześniej robiłem straszny burdel. Wymieszamy, tyle lejemy soku. O, a resztę. Ale dobra. No jest, patrz jak się, patrz jak się ściął ten. Jak ryba się ścięła. Zobacz.
Pokaż.
Pod tym. Patrz. Jak łosoś się ściął.
Ale super.
W soku samym. Ja to tak robię, jak widziałem na Dominikanie. Na Dominikanie było to wszystko takie niechlujnie zrobione, nie?
Mhm.
To ceviche było takie, nie było takie idealna kosteczka, nie była ta kosteczka, nie była nawet drobna. Ono było takie niechlujne. Więc ja robię coś takiego, co jadłem już. Patrz, widzisz, łosoś jest biały.
Mhm.
Weź nagraj. Łosoś jest praktycznie biały, zobaczcie tutaj. Tuńczyk jest też już zbielony, nie?
Mhm.
Mega to wygląda.
Bierze tylko awokado. Ale awokado to jest akurat chwilka.
Mogę spróbować?
Zaczekaj, zaraz. Ja ci nałożę.
Ja jestem takim okropnym takim podjadaczem.
Idź siadaj.
Ja najbardziej, wiecie, jak lubię tak z miski. Tak trochę wezmę.
Mysza.
Troszeczkę, zobacz.
Dobre?
Ale strasznie kwaśne.
Bo to, myszka, to nie, nie jest sokiem.
Jak to?
To sobie później nakładasz na przykład na, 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 na czosa.
Strasznie kwaśne i bardzo ostre, ale przepyszne.
Awokado ja zaraz nauczyłem się robić w ten sposób, że robię, trzymając sobie hop, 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 hop. Skórka od awokado jest na tyle gruba, że nic wam się nie stanie. I w kosteczkę. O. I bierzecie sobie w tym momencie łyżkę i wypada wam cała kosteczka. Oczywiście mówię do tych, co, co, nie, co nie wiedzą. <laughs> Bo tego jest naprawdę dużo. A już mi się nie mieści. Opa. Hop.
Starczy, starczy.
O. I voila!
I voila, no pysznie to wygląda, myszka.
Gotowe. Wygląda to pięknie.
Dziękuję bardzo.
Idziemy próbować. Kocham cię.
Dobra, ja ci też.
Jeszcze trzeba odpowietrzyć ten. Dzień dobry wam wszystkiego poranku. Jest godzina siódma trzydzieści. Ja wstałem. Lecę właśnie na wymianę opon, żeby zima mnie w tym roku nie zaskoczyła. Ja dziś w tym roku zaskoczę zimę. <laughs> Chyba że zaraz spadnie śnieg i będę jechać, ale nic na to nie zapowiadam. Dzisiaj, dzisiaj jadę właśnie wymienić oponki. E, no i na ósmą był tylko termin, więc... Ostatnio wam pokazywałem wieżowce w takim ładnym świetle, a dzisiaj pokazuję wam wieżowce w chmurach. Ładnie to wygląda, powiem wam. Serio. Dawno nie widziałem takiego pięknego widoku. Powiem wam, że jadę teraz samochodem i <laughs> słucham sobie piosen piosenek świątecznych. Michel Bublé, ta, ta świąteczna edycja płyty. I jest na dworze dwa stopnie, jest mgła. I jest po prostu taki klimat już, taki wiecie, świąt, świąt, że po prostu coś niesamowitego. Dwa stopnie już są na dworze. To już znaczy, że winter is coming. No tak się stęskniłem za zimą i marzę o tym, żeby była zima taka, wiecie, prawdziwa, taka zima ze śniegiem, z takim, wiecie, takim minus, minus dziewięć, minus dziesięć, tego, to by było coś niesamowitego. No chciałbym bardzo. Dzisiaj dla was będę montować ten film i jeszcze trzeba odpowietrzyć ten kaloryfer. <laughs> Miałem go odpowietrzyć już dawno, ale jakoś, jakoś nie było mi po drodze, ale dzisiaj to zrobię. Wymiana opon, jeśli chodzi o Mercedesa, to jest troszeczkę trudniejsza sprawa, ponieważ trzeba czekać, jest tak duże obłożenie, że trzeba czekać około godziny, półtorej.
Więc oczekujemy. O tyle jest przyjemnie, że jest bardzo dobra kawa i jest telewizja, zawsze można sobie posiedzieć, posłuchać wiadomości. Ale jestem tak niedospany, poszedłem spać około drugiej, a, a wstałem o siódmej piętnaście, więc takie troszeczkę niedospany, ale cieszę się, lubię zaczynać wcześniej dzień, ponieważ później szybko zasypiam i później, no i wygodniej jest mi po prostu, że szybciej zasypiam, rano wstaję i tak działam, więc cieszę się, że trochę się przedstawiłem. Super dzień przed nami. Siwy brody już mam, słuchajcie, zobaczcie. No ja nie mogę. Będę siwy. <laughs> Znaczy będę łysy i siwy. To jest, to, to jest mój pewnie, to jest moje przeznaczenie w życiu. <laughs> Słuchajcie, półtorej godziny czekania, półtorej godziny czekania, ale zimówki są, więc można teraz jechać, jedziemy do domku i no i będę dla was montować film. Plus odpowietrzyć ten kaloryfer, powiem wam, powiem wam szczerze, że kurde, jakoś tak się zbieram do tego kaloryfera, rozbieram się i się zebrać nie mogę. Ale ładna G-klasa. Eee, siedziałem tutaj półtorej, półtorej godziny, no. Ale dzisiaj to zrobię. Zaraz przywitam moją żonę, jeszcze może po drodze kupię kwiaty dla niej, eee, aby ją tak miło obudzić. Więc lecimy. Kupimy kwiat, kwiatuszki jeszcze. Kurczę, zawsze się zastanawiam, kurde, a stamtąd jechałem. Zawsze się gubię, <laughs> jak stąd wyjeżdżam, zawsze jest ten sam problem.
Ile pan potrzebuje?
A proszę pana, potrzebuję taki cały.
Bukiet
O, ile płacę?
Cały bukiecik, sześćdziesiąt złotych jest dla pana.
Super, kartą poproszę.
Już, ale wie pan, niektóre y, sklepy nie mają, co nie?
No nie mają sklepy, nawet na hali Mirowskiej jest często.
No, jest.
Dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
Do widzenia, miłego dnia. <laughs> Mamy kwiatuszki i lecimy do żony. Powiem wam, że uwielbiam takich ludzi spotykać jak ten pan. Tak pozytywny człowiek. Sprzedaje, jest mu zimno. W sumie na dworze, wiecie, no dużo, dużo pracy wykonuje na dworze, jest na dworze cały czas. A jest, kurczę, tak pozytywną osobą, że tylko się uczyć od takich ludzi pozytywu. Serio. To jest coś niesamowitego. I za każdym razem doceniam właśnie, że spotykam na, swoim, na swojej drodze takich ludzi, którzy są, mają w sobie tyle optymizmu, że to jest po prostu coś niesamowitego. Lecimy do domciu. <laughs> No i od razu, wiecie, i kolejne endorfiny w moim życiu pojawiły się. I to jest super. Coś pięknego. Wam też wszystkim życzę miłego dnia, tak jak z tym panem razem powiedzieliśmy miłego dnia, więc wam też życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Ja wracam do domku.
Ale tak patrzę jeszcze z bliska i naprawdę przepięknie Aga to zrobiła.
Mm.
Mega zazdroszczę ludziom takiego talentu. Tak pozytywnie oczywiście.
No leje się, leje się, no ale nie może się lać na ziemię.
Ręcznik?
Poddaję się. Odpadł ten dzyndzel i się nie odpowietrzyło. Więc muszę zadzwonić do właściciela, żeby to ogarnął, ponieważ jakby <laughs> będzie zimniej, to będzie gorzej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się podobało. No nie udało mi się naprawić, a, ale no muszę wezwać kogoś, kto to tam, tam chyba w ogóle cyrkulacji wody nie ma, więc nie wiem, o co chodzi. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Wpadajcie na mojego Instagrama. E, no. Dziękuję wam bardzo za wszystkie pozytywne komentarze pod ostatnimi filmami, było ich naprawdę dużo. Widzimy się w kolejnym filmie. E, salut. Ciao.
Add it up. Add it up.